Dobra, witaj się.
Dobra, cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Foresta. Nie wrzuciłem tamtych, bo one trwały tak długo, że montowanie by zajęło wieki, a i tak nie mogłem wrzucić tego na YouTube'a. I ze mną jest dzisiaj znów Fułak.
A ty jesteś ze mną na moim kanale.
No w sumie.
UWUW.
No i <clears throat> dzisiaj wyjdziemy sobie do jaskini i skończymy ten dom.
Może.
Więc zajmijmy się raczej najpierw tym domem. Ten, co mi drewno zabrał. Totalnie. Wziąłem drewno, a ty mi nagle zabrałeś.
No, bywa w życiu, nie?
Właśnie. Jak chcesz to...
Co?
W sumie nie potrzebujemy tego znaku SOS.
Nie mamy nawet pizzy.
No. Dobra, kolejne drzewko tnę, ale chyba sobie wezmę moją siekierę, tą siekiera własnej roboty. Ta jest lepsza.
Siekiera własnej roboty. UWUW.
Potrzebuję coś do picia. Masz coś?
Mam garnek.
Ja mam tylko, ale a, zaraz. Mam też wodę w garnku. O, dobra, easy.
Bone armor. No i jak mogę zrobić?
Dobra.
Upgrade spear.
Kolejne drzewo.
Dobra, tam nie wiem. To?
Dobra. Cyk. Co się z tym drzewem dzieje? Ja się go boję. O nie. Uff. Dobra.
O kurde.
Co, kanibale znów?
Dobra. Mogę sobie zrobić takie dwa? O, ale fajne. Dobra. To nie wiem, ja pójdę sobie gdzieś.
Mam krucho ze strzałami. W sumie nie mam ich w ogóle.
Dobra, cyk, kolejne drzewo. <clears throat> O, no i więcej drewna nie możemy. Zrzucam te drewno tutaj, niech się sturla. No to super się sturlało. A to dobra, to ja wezmę te.
Dobra, <clears throat> co mnie blokuje?
Krzaczek?
A nie, kłoda. Znaczy ta.
No tak jeszcze z 20 coś byśmy potrzebowali.
21.
Dobra. To wkładamy. No jeszcze mało. Dobra. Na jedną taczkę wystarczy jeszcze chyba.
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 Jeszcze trzeba się tam jakoś, wiesz...
Jeszcze tylko 9. A na taczce można zmieścić 12, więc tak idealnie.
No, git. Ja idę szukać jaskini, skoro mamy ten i od razu coś upoluję.
No to idź sobie coś upoluj i szukać jaskini. O, to stamina najgorsza.
Totalnie, ta stamina to nie wiem. Jedno wielkie gówno.
No. Co jest? Co ja zrobiłem? Okej, zrobiłem jakąś mieszankę z kwiatków.
Mieszanka z kwiatków.
Ale żem trafił w te drzewo. No. Dobra, drzewo spadaj, dawaj. Raz, dwa, raz, dwa. Trzy, cztery. Jeszcze kolejne tyle. I jeden.
O kurde, ciało.
Kanibala.
Nie wiem właśnie kogo.
Może to pasażer.
A może.
Ale ja mam mało staminy.
Tu kolejne ciało.
No to na pewno pasażerowie, no. Co ja mam ci powiedzieć? Ja mam 0 na 3. 30, znaczy 43.
Gdzie ten wielki karaluch?
Uuu.
No i uciekł mi.
Dobra.
Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze jeden.
<laughs>
Marnuję staminę, muszę coś zjeść.
Bywa.
Dobra, drzewo serunie to tak dwa będą. Dobra. Chyba gotowe. O nie, drewno.
Gotowe?
No, będzie gotowe. Za kilka sekund.
Tu są kolejni kanibali. Wioska czy co to tam? Nie wiem, jak to można nazwać.
Mamy dom! Jej!
O, ja mam benzynę.
Benzynę? Gdzieś ty tam już do od razu jaskini wlazłeś, czy gdzie? O.
Nie, w tych tamtych były.
Schody sobie później zrobimy. Ale dobra. Ja sobie gotuję coś na ognisku, bo potrzebuję staminy.
O Boże, oni tu są.
Kanibale. Super po prostu. Zaraz będą nas atakować.
Mocy.
Biegnij tu. Co to jest? Ej, coś tam lata. Takie duże to.
Co lata?
No było to duże takie, takie duże, takie bardzo duże. Coś lata normalnie po drzewach.
Ale... Ty słyszałeś, jak coś się krzyknęło?
Ale... Nie, bo jesteś bardzo daleko.
To u mnie właśnie, ten taki kanibal jeden.
Ale widziałem coś bardzo dużego, co skakało gdzieś.
Albo są tacy skaczący, tacy.
No albo ci. Potrzebujemy...
Aha, umarli.
A super. No to co?
Wezmę sobie jednego.
Do jaskini, bo spać nie możemy. O Jezu, włączyłem walkie-talkie.
Walkie-talkie, walkie-talkie. Aha, tam jest dom, dobra. Ja biegnę, nawet nie wiem gdzie.
Byleby ten kanibal na plecach mi się nie przebudził. Au.
Potrzebuję staminy, a nic nie mam, żeby to mi wzrosło. Coś tu jest fajnego.
Mam coś do leczenia?
Dobra, będę jadł grzybki. O nie, to muchomor. Grzybki dają staminę. Super.
Super!
Dobra.
Ale nie super, bo się noc robi.
Ale mam liny. Dobra, to wracamy do domu. Prześpijmy się. Nie wiem, czy możemy spać, ale...
Boże.
Jedz grzybki po drodze. Może trujące,
Dają coś.
ale no, dają coś. Ja właśnie jem se grzybki po drodze. Nasiono aloesu.
Nasiona aloesu są bardzo dobre. O Boże!
Co?
Nie!
Co jest?
Znowu ten ciul do mnie krzyczy.
Widzę cię, jesteś bardzo, bardzo blisko. Chodź pan.
Hej.
Chodź pan, bo zaraz tutaj nas dogonią. Co to? Ej, widzisz te światło?
Jakie?
No tamte.
Nie, nie widzę, ale wiesz co, ja bym się już tam nie zbliżał.
A ja jestem bardzo ciekawy. Co jest? Czemu to jest światło? Dobra. Wracamy do domu, ale czemu tu światło jest, to ja nie mam pojęcia. Pal się. Pa, uderzę i wylecą z niko. Za późno. Ja tu będę wszystkie dał. To co? Idziemy do tej jaskini.
Tak, chodź.
Tylko czekaj, mamy coś do jedzonka. Tak w ogóle. Zbierzmy patyki, bo jak będziemy musieli coś zjeść,
Ja mam pełno patyków.
to będziemy musieli mieć patyki, ale se wezmę na wszelki wypadek. Dobra, chodź, idziemy. Tam jest taka pusta przestrzeń i tu powinna być jaskinka.
Biegnę.
Tu są ich domy. Idziemy troszkę kawałek dalej. Poczekaj, staminę mam taką zrąbaną, że Jezu.
Okej. Teraz tutaj się szło i tu jest ta pusta przestrzeń i tu jest ta jaskinia.
Tak?
No tak. To jest ten kamień. Oto ten głaz.
O Boże, czekaj.
Dobra.
Ono jest.
Okej. Chodź, idziemy.
Czekaj, schodzę.
Tak w ogóle możesz jedną ręką się nawet ten... Tylko nie spadnij!
Nie spadnę, spokojnie.
Ta jaskinia jest chyba duża.
Ciemno trochę.
No, co ty nie powiesz?
Aha, ja się... Dobra. Zsuwamy się.
Co to było?
Już jesteś tam na dole?
Ja pierdziu! Ja pierdziu! Ej, nie jesteśmy chyba na takie...
O matko!
Chodź! Nic się nie stanie!
O ładno, na mnie skoczyło.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jesteśmy pod kontrolą. Prawie. No, dawaj. No, no, o kurde. Dobra, trzymać się z tego z dala najlepiej. Czekaj, zrobię mołotowa. Chcesz, gnojku, mołotow? To masz! <laughs> Dobra, pali się. Pali się gnida. Tylko nie podchodź, bo nie wiadomo, jaką to ma kurde siłę.
Ma dużą siłę, bo ja prawie umarłem od tego.
Dobra. Jesteśmy w dupce. Bo... Dobra, ja mam taktykę na niego. Tylko coś nie dosięga ta dzida.
Taką.
Serio? Dobra.
Boże, tego dzieci mnie atakują jak nie wiem.
No to zabij je. A ja tu się postaram zabić jego. Kurde, o nie. Dobra, wykorzystałem swoje wszystkie patyki na strzały. I jeszcze je podpalę tak na stówę. Jak to się robi? Tak. I ta butelka taka. Ale ja jej nie mam, ale syf. Ała, kurde, ale mnie to uderzyło. Ty kurde. Gówienko widzę, jakbyś chciał. Jakbyś chciał tu troszeczkę poświecić.
Czekaj chwilę.
Podpalę to.
Kurde. Czekaj.
Gdzie to jest?
O, dzięki. Czekaj, czekaj. Dobra, trafiam go. I... Dobra. Jezu, zabiliśmy to chyba.
Dobra.
To pozwolisz, że zbiorę swoje strzały. Da się to przenieść. Oskurowałem to coś.
No ja właśnie też.
Paskudny pancerz. Dobra, ale skoro jesteśmy w tej jaskini, to trzeba ją jeszcze zwiedzić. No, nie możemy. O, paskudny pancerz. Lepiej nie ubierać, bo to może wystarczyć nam na mało, bo pewnie to bardzo dużo chroni, jak nic.
Ubrałem to właśnie i jestem głodny.
To se zrób ognisko i se zjedz. Jezu, to te jego dzieci?
Nóżki.
To trochę ma ich dużo.
No. Troszeczkę. Dobra, czekaj. No nie, znowu to słyszę.
A to się nie martw tym. Na pewno nie są za tobą. W sumie też głowę mogę. No.
Zjedzmy głowę.
Ja nie wiem, czy ta głowa... Ale to ognisko jest jasne.
No tak trochę.
Ja mam tylko jeszcze rękę, ale świeżą.
Ale świeżą.
A tak w ogóle jedzenia z suszarki można zjeść automatycznie chyba. Dobra, jedz se, ja zjadłem swoją porcję. Dobra, chodź. Idziemy gdzieś.
Nie wiemy gdzie, ale idziemy.
Jakieś krzesełka.
O, krzesełka.
Powoli, nie śpieszmy się. Wiem, że to jest... Za nami był jakiś wielki potwór i może być ich tu więcej. Ale ile tu jest walizek?
O!
Dawać, walizki.
Jeszcze nóżki są.
Walizki, walizki.
O, karnister.
Jest. Leki są, ale to nic tam nie daje, bo tu jest... Nic tu jest w sumie. Tu jest totalnie nic. Super jaskinia.
Dobra, czekaj, co ja wziąłem? Mam to, więcej kaset, więcej paliwa.
Na serio. Ja muszę zrobić coś.
Ty! Pa!
Co?
Czekaj. Pa na to.
Jezu, weź tego nie użyj! Nie używaj tego, bo to może się przydać. A ja zrobiłem naszą pierwszą pochodnię. Tu coś jest.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Tu.
Tam, dobra.
Czekaj, bo skoro tu były te jego dzieci, czy tam jej dzieci,
Tam dalej jeszcze są.
to właśnie tam dalej coś może być też. Halo? Kamyki. Same kamyki. O, tu coś jest chyba dalej jeszcze. No chyba coś jest, wiesz? Tak, chyba coś...
Okej.
Tak, coś jest tu. No i zgasła mi pochodnia. Ale dobra, mam za... Totem!
Zamek.
Tu coś jest. Jezu, ale wspina... Co to jest? Szczelina! No to jedziemy z tym.
Let's go!
Czaszka jako świeczka. Co to tam jest? Wygląda, jakby coś miało nas znów zaatakować.
Światło.
Ale... Do góry! Halo? Dobra, lewo czy prawo?
A?
Chodźmy lewo!
Słyszę.
Ja bym poszedł lewo, bo tu jest jeziorko. Jezus!
Uważaj na nich.
Boję się, że tu coś będzie, nie wiem, większego.
Dobra, ten się pali.
A ja tego zabiję se. Ale to są jakieś inne kanibale chyba.
No jakieś takie inne. Ten coś już spalił?
Dobra. Nie wiem, co zrobimy z tymi Nie wiem, co zrobimy z tymi ciałami, ale...
Tak, spalił się.
No, ale weźmiemy ich nogi. Na pewno. Noga mi w ziemię wlazła.
Kurde, głowę wziąłem.
Dobra. I to. No. Zobaczmy, co tu jeszcze w ogóle jest tak na środku. Kask górniczy.
Boże.
I dużo pieniędzów!
Chodź tu, tu jest money, money. Chodź, pieniądze. Nie wiem, czy ty masz, ale to są pieniądze.
Mam pieniądze.
Pieniądze. Dobra. Gdzie my idziemy?
Kolejna szpara. Chyba że tędy przyszliśmy.
Chyba nie przyszliśmy tędy.
Dobra, to poczekaj chwilę, skraftuję sobie. Płonące, fajne. Dobra, idziemy. 31 minut grania.
No to jak będzie 35, to kończymy.
Dobra.
Byliśmy tu czy nie? Chyba nie.
Nie, nie byliśmy tu.
Chyba na pewno.
Coś rzuciło czymś.
Kanibale, nie martw się, oni nic tam prawie nie zrobią. Ej, tu nie było nikogo. <laughs> Samo się rzuciło.
Aha.
Piłeczka, dobra.
Okej.
Zegarek, piłeczka i szmatka. I tu... O! Walizka z ubraniem, bo takie tylko ubrania mają. Mam coś. Nowy strój.
Coś jeszcze tutaj jest?
I to było tyle. No to dobra. Fajna szczelina.
To wracamy się.
To można to rozwalić? Można, dobra. Dobra, szczelina, super. Ci, co przychodzą przez jakieś najgłębsze zakamarki jaskini, żeby znaleźć nic.
Żeby znaleźć nic.
No totalnie.
Dobra, czekaj, tu coś chyba jeszcze jest.
Tędy przyszliśmy i tutaj prosto.
Totem.
Rozwal ten totem. O, butelka, dobra.
Patyki.
Wyciągnij broń. Najlepiej. O, ja potrzebuję.
Mam cały czas. O! Wyjście!
Wyjście! Ale czy my na pewno chcemy wyjście? W sumie tak, bo to już chyba tyle jaskini, tak mi się przynajmniej wydaje. Jezu, nie toperze!
Dobra, czekaj, gdzie my wyszli?
No to jesteśmy... O, puszka była jakaś. Pomarańcz.
Wiesz co, ja bym jeszcze się wrócił, ale może... Tak, wracamy się, chodź.
Wracamy się. Ten. W kolejnym odcinku tutaj im powiemy, że ten... No i...
Dobra, to czekaj, to chodź tu, pożegnamy się ładnie.
Dobra. Ładnie się pożegnamy.
Żegnajcie, subskrybujcie jego, mnie, nas wszystkich.
Podpalę.
Pamiętajcie, że inni są gorsi, my najlepsi.
Tak, i no, dajcie łapkę w górę, nie wiem, komentarz, propozycje, jakieś, nie wiem, porady, to wszystko. Na razie.
Dobra, nara.